Dla spragnionych kawa, herbata. Wjeżdża pociąg osobowy Kolei Mazowieckich relacji Warszawa Wschodnia Warka z komunikacją zastępczą Warka Radom. EN 57 16 16
Szanowni Państwo, informujemy, że w związku z budową stacji Warszawa Zachodnia nastąpi zmiana kursowania pociągów SKM do 13 marca 2021.
oraz EN 57 17 13. Teraz wjeżdża Konopnicka EP07 513 Warszawa Wschodnia Zielona Góra Główna. A obok mamy Griffina z Intercity Podlasiak, Świnoujście Suwałki, zdeklasowany wagon pierwszej klasy. Obok widzicie Brdę, która tu już stoi dobre pół godziny. Nie wiem, czy czeka na skomunikowanie. Tu mamy hardkorowego konduktora w samej koszuli. Można i tak. Godzina 16:42. Pociąg widmo EP08011.
Intercity Baczyński.
Pociąg Ekspres Intercity Premium ze stacji Gdynia Główna do stacji Kraków Główny wjedzie na tor pierwszy przy peronie szóstym.
To jest przejazd techniczny.
Pociąg jest objęty obowiązkową rezerwacją miejsc. Wagony z numerami 1, 2 znajdują się w czole składu pociągu. Wagony z numerami 3, 4, 5 znajdują się w środku składu. Wagony z numerami 6, 7 znajdują
Na koniec Radomiak. Jak nazwa wskazuje, do Skarżyska Kamiennej.
Stacji Skarżysko-Kamienna odjedzie z toru pierwszego przy peronie szóstym. Pociąg SKM linii F9 do stacji Legionowo Piaski wjedzie na tor pierwszy przy peronie ósmym. Uwaga, na tor 23 przy peronie trzecim wjedzie pociąg służbowy. Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu.
Okej, pora wracać, bo moje <laughs> palce u nóg strasznie odmarzły. Te buty zimowe są słabe.